Trafiliście do miejsca, gdzie można się dowiedzieć, jak wygląda świat, czym jest człowiek i jak poprawić swoje zdrowie fizyczne, psychiczne, egzystencjalne i jak w końcu zaznać szczęścia i radości. A wszystko za sprawą medytacji i pobieranych nauk w zaświatach. Nazywam się Zbigniew Jan Popko. Jestem nie tylko mistrzem bioenergoterapii, przewodniczącym cechu, ale i uzdrowicielem duchowym. I do moich nauk przekonało się już wiele, wiele tysięcy osób. Na swojej stronie popko.pl dzielę się nią za darmo ze wszystkimi szukającymi prawdy i wsparcia. Jestem prawdziwym jasnowidzem od dziecka, od zawsze widzę tamten świat, ponieważ uczę tego, co sam potrafię, czyli potrafię wypiekać bułki, to potrafię też tego nauczyć. Kiedybym udawał jasnowidza i szamana, i uzdrowiciela, nie potrafiłbym tego nauczyć. Wszystkiego tego uczę ludzi i to w ekspresowym tempie. To, co robimy, no to wiadomo, to jest uzdrawianie duszy ciała, drugi krok poznanie siebie, potem budzenie świadomości, no i rozwój zdolności paranormalnych. To nie jest tylko jasnowidzenie, to jest jasnowiedzenie, to jest czucie wysokoenergetyczne, intuicja energetyczna i duchowa, rozwój zdolności paranormalnych i jeszcze szereg innych, których tutaj nie ma co wymieniać. Dlaczego to robię? Bo medytacja objawieniowa, ten specyficzny, typowy dla wielkich mistrzów model widzenia jest dostępny każdemu człowiekowi. To właśnie z niej korzystał Budda i Jezus. Nie istnieje inna droga do poznania wszechrzeczy. Dziś już wiadomo, że praca z umysłem i psychiką to dopiero początek drogi do nieba, że jaźń i pole kwantowe są dopiero wstępem do budzenia świadomości, że końcem tej przemiany jest powrót do domu, czyli do źródła, a więc kontakt z najwyższą świadomością i wejście w stan oświecenia. Normalnie takie zjawiska zachodzą podczas wieloletniej pracy z umysłem. Relaksacja, koncentracja, afirmacja, stosowanie odpowiednich technik oddechowych, kontemplacja itd. Do tego stopnia hamują wewnętrzne napięcie i wyciszają ruch energii, że człowiek znów może zostać aktywnym obserwatorem w polu kwantowym. Można wtedy wybrać określony potencjał i go do siebie przyciągnąć. By tak się stało, by wszechświat odpowiedział na nasze sygnały, na nasze potrzeby, z których każda ma swoją określoną wartość wibracyjną i by kwantowe obrazy, wizje nie spadły z horyzontu zdarzeń, należy utrwalić sobie nowe wzorce zachowania. Inaczej nie zostaną one zapisane w DNA i domek z kart prędzej czy później się rozleci. Czyli, że człowiek powróci do starych nawyków, zwłaszcza że zmiana środowiska najczęściej nie wchodzi w grę. Rosnąca w społeczeństwie znajomość zasad energetycznych to bardzo dobry objaw. Ludzie muszą zrozumieć, że są energią i że wiedza o jej ruchu jest kluczem do podtrzymania w sobie zachodzących procesów.
Zrozumienie zasad obserwacji i skupienia pozwala na pełniejsze kreowanie życia i samego siebie. Podświadomy umysł zaczyna przemawiać, a samorozwijająca się świadomość wzmacnia postrzeganie pozazmysłowe i doprowadza do utrwalenia stałego stanu odprężenia. Nagle człowiek nie musi z afektacją trenować sztuki sterowania wewnętrznymi energiami, bo sam stał się koncentracją, afirmacją i medytacją, dzięki czemu utrzymuje na stałe lub łatwo wchodzi w wyższe stany świadomości, w czasie których samoistnie dokonuje się prawdziwy skok w nadświadomość poprzez rozwinięcie i przestrojenie obwodów neuronowych w mózgu fizycznym i w siatce energetycznej tworzącej mózg kwantowy. Po zmianie przekonań i nawyków, po uwolnieniu umysłu od ograniczeń, po zmianie wzorców myślenia, po zwiększeniu synchronizacji fal mózgowych łatwiej jest osiągnąć stan biokomunikacji. Wszędzie zachodzą korzystne zmiany. Człowiek się przebudowuje, staje się jednostką doskonałą fizycznie i umysłowo.
Pierwsze medytacje to były właśnie te prawdziwe na Popko TV i one czuję, że działają. To są zmiany, które są namacalne, które są widoczne, których mi poprzednie różne nurty nie dawały. Dzięki temu kanałowi, tym medytacjom, które są na nim zawarte, jakby mam bardziej świadome życie, prowadzę bardziej świadome życie.
Jeśli to oglądasz, <laughs> przyjacielu, to znaczy, że wiesz i czujesz, że ten świat nie działa tak, jak powinien. Że szukasz odpowiedzi na pytania, dlaczego tak jest. Na kanale Popko sporą część tych odpowiedzi znajdziesz, ale też nauczysz się, jak je samemu uzyskiwać.
Warto po prostu jakby zainteresować się, żeby wiedzieć po prostu jakby, co to znaczy być człowiekiem. I tak, na Popko TV znajdziecie tam te odpowiedzi, co to jest to człowieczeństwo, na czym to wszystko po prostu polega. I ta wiedza mocno zachęca do tego, żeby właśnie być dobrym człowiekiem dla siebie przede wszystkim, no i dla wszystkich dookoła, bo świat się po prostu jakby zmienia. Ja widzę, jak dużo się pozmieniało wokół mnie. Na lepsze, na takie łagodniejsze.
Urzekła mnie ta idea tym, że to jest po prostu, jakby to powiedzieć, moim zdaniem, w mojej opinii, to jest otwarcie się na drugiego człowieka, bycie, po prostu życie zgodnie z człowieczeństwem, po prostu życie zgodnie z prawdą, no to jest coś, czego nie mamy na co dzień. Idea Zbysia według mnie przedstawia to podejście do różnych ludzi w ten sposób, że To jest jedno podejście, takie jak ja mam podejście do swojego dziecka, do ukochanej osoby, do człowieka po prostu. Podejście, nie dzielenie w kategoriach, tylko podejście do człowieka. Ja jestem wdzięczny, ja całe życie szukałem takiego człowieka, a grzebałem, że tak powiem, w różnych tematach. No i cieszę się.
Ja swoim najbliższym, komu bym mogła, to bym poleciła tylko ten kanał, bo ja już to doświadczyłam, ja wiem, że to jest najlepsza droga, to jest sama prawda.
Cieszę się, że znalazłam tą drogę rozwoju duchowego i przemówiło do mnie najbardziej to, że przede wszystkim powinniśmy zadbać o siebie i pracować nad sobą, żeby być coraz lepszymi ludźmi. I to mnie urzekło. To do mnie przemówiło. <laughs> No wszystko wiadomo zależy od intencji. Jeżeli ktoś ma też intencje szczere, to tutaj rozwinie skrzydła. Będąc prowadzonym przez Popko TV, bo dla mnie to jest, mam już trochę lat, trochę jakby przeżyłam i to jest jakby jedyna prawdziwa droga. I skuteczna.
To jest takie dla mnie historyczne po prostu jakby wydarzenie i historyczna idea, która mam nadzieję, że wpłynie po prostu bardzo korzystnie na przyszłe pokolenia.